Świat wiedzy, świat wiedzy, nie tylko dla dzieci.
Witajcie, kochani badacze w Parku Wiedzy. Czy wiecie, że kartę graficzną waszego komputera można nauczyć pracować mądrzej, a nie ciężej? Zamiast dawać jej więcej mocy, możemy dać jej mniej. Ten sprytny zabieg nazywa się undervoltingiem. Jak to możliwe, że obniżenie napięcia poprawia pracę komputera? Zapraszam Was do odkrycia tej energetycznej zagadki. Przy fontannie spotkałam wróbla i biedronkę. Wróbel był przekonany, że undervolting polega na zasłanianiu karcie graficznej dostępu do prądu. Opowiadał, że owinął kabel zasilający liśćmi, żeby do karty docierało mniej energii, ale komputer po prostu się wyłączył. Biedronka z kolei uważała, że to specjalna dieta dla karty graficznej. Była przekonana, że trzeba jej podawać tylko lekkie dane, na przykład obrazki z jednym kolorem, żeby nie męczyła się zbytnio i zużywała mniej prądu. Wyjaśniłam im, że undervolting nie polega ani na fizycznym blokowaniu prądu, ani na ograniczaniu zadań. To precyzyjne dostrojenie napięcia, które pozwala karcie pracować tak samo wydajnie, ale przy mniejszym apetycie na energię. Pod wielkim drzewem spotkałam świnkę morską i żabę. Świnka morska opowiedziała, że jej komputer podczas grania bardzo się nagrzewał, a wentylatory hałasowały jak szalone. Po tym, jak jej opiekun ostrożnie obniżył napięcie karty graficznej, komputer stał się znacznie chłodniejszy i cichszy, a gry działały tak samo płynnie jak wcześniej. Żaba dodała, że jej laptop, który służy do projektowania animacji, bardzo krótko działał na baterii. Po wykonaniu undervoltingu laptop zużywał mniej energii i mogła pracować na nim w ogrodzie o wiele dłużej bez potrzeby ładowania. Zgodziłam się z nimi, że to doskonałe przykłady pokazujące, jak undervolting może obniżyć temperatury, zmniejszyć hałas i wydłużyć czas pracy na baterii. Na ścieżce spacerowej spotkałam kota i pszczółkę. Postanowiłam sprawdzić ich wiedzę i zapytałam, co wiedzą o undervoltingu karty graficznej. Kot wyjaśnił, że jest to proces obniżania napięcia zasilającego procesor graficzny przy jednoczesnym zachowaniu tej samej lub bardzo podobnej częstotliwości taktowania. Powiedział, że producenci często ustawiają napięcie z zapasem, a undervolting pozwala znaleźć najniższą stabilną wartość. Pszczółka dodała, że głównym celem jest zmniejszenie poboru mocy i emisji ciepła. Dzięki temu karta graficzna może pracować w optymalnych warunkach. Pochwaliłam ich za dużą wiedzę, podsumowując, że undervolting to zaawansowana optymalizacja, która pozwala osiągnąć lepszą efektywność energetyczną bez utraty wydajności.
Kochani badacze, dzisiaj nauczyliśmy się, czym jest undervolting. Zrozumieliśmy, że to sztuka znalezienia idealnej równowagi, w której karta graficzna pracuje z pełną mocą, ale zużywa przy tym znacznie mniej energii. To jak nauczyć biegacza, by pokonał ten sam dystans, ale męczył się o połowę mniej. Pamiętajcie jednak, że to metoda dla cierpliwych i ostrożnych odkrywców. Do zobaczenia podczas kolejnych przygód w Parku Wiedzy.